Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmiku. Jessica z tej strony. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej, że zasubskrybujecie mój kanał na YouTubie. Zapraszam Was na mojego Snapchata, Instagrama i na Facebooka. Dzisiaj na Snapchacie dodałam zdjęcie, pod którym możecie mi zadawać pytania do następnego filmiku Q&A, więc jeżeli tylko macie ochotę być uwzględnieni w następnym filmiku, to zapraszam bardzo serdecznie. Wszystkie nazwy będziecie mieć na dole, zresztą jest to bardzo łatwa nazwa, Jessica Drewnicka. Dzisiaj już więcej nie przedłużam i przechodzimy do głównego tematu filmiku, jakim jest oszczędzanie pieniędzy. Wiem, że wiele osób o pieniądzach nie chce rozmawiać. Ja to rozumiem i wydaje mi się, że faktycznie jest to dość drażliwy temat, ale wydaje mi się, że jeżeli możemy sobie pomóc, to czemu chociaż nie oprzeć się na jakichś głównych fundamentach i powiedzieć sobie o kilku zasadach, których może przestrzegamy albo których chcielibyśmy przestrzegać. Ja akurat uważam, że jest całkiem nieźle radzę sobie w oszczędzaniu pieniędzy. Też mam bardzo duże wsparcie i mam <laughs> bardzo duże szczęście, ponieważ w czasie studiów pomagali mi rodzice, a teraz jestem z moim partnerem i razem też się dzielimy obowiązkami, więc nigdy nie jestem pozostawiona sama sobie, ale mimo wszystko staram się być na tyle niezależna, na ile tylko sytuacja mi pozwala. Jak wiecie, ja teraz jestem w Stanach i przez ten cały okres, kiedy tu jestem, nie mogę pracować, ponieważ jestem na wizie turystycznej i wiza turystyczna opiera się na wakacjowaniu i byciu po prostu tutaj dla przyjemności, a nie dla pracy. Jedyna praca, którą ja tutaj wykonuję, to jest kręcenie filmików, ale tak naprawdę <laughs> jest to praca, za którą moje wynagrodzenie jest minimalne. Na pewno bym nie była w stanie się z tego utrzymać i jest to bardziej dla mnie wersja hobby niż zarabiania pieniędzy. Ale nie o tym jest temat filmiku, więc przechodzimy do konkretów. Spójrz realistycznie na swoją wypłatę lub kieszonkowe. Licz tylko te pieniądze, które realistycznie co miesiąc wpływają na Twoje konto, do Twojego portfela. Twoja wypłata lub kieszonkowe to jest podstawa. Nie licz pieniędzy, które wyobrażasz sobie, że dostaniesz. Na przykład w danym miesiącu musisz osiągnąć jakieś konkretne sprzedaże lub są Twoje imieniny, urodziny, więc zakładasz, może dostaniesz gotówkę. Te pieniądze są świetne, jeżeli się pojawiają w naszym portfelu, ale zostaw je sobie na później i licz je dopiero wtedy, kiedy wpłyną na Twoje konto. Znasz swój budżet i wiesz konkretnie, jaka kwota wpływa co miesiąc do Twojego portfela i trzymaj się tego. Kiedy już wiesz, ile masz pieniędzy, ustal konkretny plan dla siebie. Ja na przykład, kiedy pracowałam jako kelnerka, całą moją wypłatę odkładałam na rzeczy niezbędne do życia. Na rzeczy, które wiedziałam, że na przykład muszę zapłacić, typu mój telefon. Odkładałam też większość pieniędzy na taką moją kupkę oszczędnościową. I na przykład, kiedy dostawałam napiwki, to te pieniądze, które były napiwkiem, wydawałam na moje przyjemności. I to były pieniądze, które nie były stałe, każdego dnia mogło być ich więcej, mniej lub mogły w ogóle się nie pojawić. To były pieniądze, które były moją nagrodą i dodatkową motywacją do cięższej pracy. Jeżeli akurat okazało się, że jakiś weekend był wyjątkowo udany, bo były wakacje, mieliśmy więcej gości, to na przykład część pieniędzy, które realistycznie wiedziałam, że nie chcę wydawać, odkładałam na kupkę oszczędnościową, a na przykład połowę zostawiałam sobie dla przyjemności i w ten sposób moje poczucie winy było zaspokojone i też byłam szczęśliwa, że mam pieniądze dla siebie i mogę na przykład wydać na nowe ubranie, kosmetyki czy pójść z mamą na kawę. Nie mam karty kredytowej i teraz tak naprawdę kartę kredytową może dostać każdy. Kiedy szłam za każdym razem do banku WBK, żeby załatwić jakąś sprawę, pani zawsze mi proponowała kartę kredytową dla studentów, która wynosiła 500 zł. I 500 zł jest to dużo pieniędzy, ale umówmy się, student może pójść, zapracować, jakoś tam sobie te pieniądze zgromadzić i zapłacić za tą kartę. Tylko moje myślenie jest takie, jeżeli i tak będę musiała zapracować, zgromadzić te pieniądze, żeby płacić na konto, żebym nie miała długu i żeby nie rosły mi odsetki, to dlaczego nie mogę znaleźć motywacji, żeby odłożyć te pieniądze bez tej karty kredytowej i żeby mieć taki zapasowy budżet w postaci 500 zł w domu, nawet w skarpecie, czy nawet w banku na koncie. Karty kredytowe trzeba spłacać, jeżeli nie robimy tego na czas, no to niestety, ale płacimy więcej, bo bank przecież w ten sposób zarabia. Tak, budujemy sobie zdolność kredytową na przyszłe lata, ale jeżeli nie jesteście pewni, że miesiąc w miesiąc wpadają Wam te pieniądze do portfela i nie jesteście pewni, czy będziecie je mogli spłacić na czas, lepiej nie ryzykować, trochę się przemęczyć, zacisnąć pasa. Ja też tam byłam i lepiej naprawdę sobie odpuścić, bo w łatwy sposób straci tutaj kontrolę. Ja lubię widzieć moje pieniądze. Na koncie mam tylko taką sumę, która jest mi niezbędna, żeby opłacić rachunki przez internet lub żeby mieć zapas na jakąś sytuację awaryjną, ale pieniądze, którymi operuję na co dzień, wolę mieć przy sobie w portfelu. W ten sposób widzę, ile wydaję. Płacenie kartą jest łatwe, szybkie i przyjemne. Nie widzimy, kiedy te pieniądze uciekają nam z konta, a kiedy fizycznie trzymamy banknot w ręku, zastanowimy się kilka razy, czy faktycznie chcemy kupić dany produkt, czy nie. I nawet jeżeli to jest bułka słodka i trzeba będzie rozmienić 10 zł, żeby sobie tą bułkę słodką kupić, to może okazać się, że jednak wcale nie jesteśmy głodni i to była tylko zachcianka, więc uważam, że trzymanie pieniędzy w portfelu jest naprawdę rozsądne.
Przeznaczam sobie pieniądze, budżet na każdą dziedzinę mojego życia. Jeżeli wiem, że opłata za mój telefon wynosi 59,99, to mam zawsze 60 zł odłożone na telefon. Opłaty za czynsz, internet to są kwoty, które się nie zmieniają, więc łatwo je wkomponować w nasze wydatki. Następnie to, co ja robię, to przeznaczam sobie $100 na tydzień na wyżywienie dla dwóch osób. I moja zasada jest prosta. Od poniedziałku do piątku jemy w domu. Kiedy szykuję się na zakupy, siadam z moim planerem, robię sobie listę tego, co będzie na obiad, tego, co potrzebuję kupić, żeby ten obiad wykonać. Sprawdzam, co mam w szafkach, co muszę dokupić, co jeszcze jest, co przyda się przy kolejnych obiadach, więc tak naprawdę też w ten sposób oszczędzam i planuję to, co sobie kupię. A przez to, że wiem, że muszę się zamknąć w budżecie $100, to kiedy jestem na zakupach, nie zacznę nagle chodzić, szukać i wymyślać jakichś słodyczy, przekąsek i tym podobnych rzeczy. A poza tym, kiedy mamy listę, plan jest konkretny, wchodzę po to, po to i po to, wiem, co mi jest potrzebne, nie chcę marnować jedzenia i to naprawdę świetnie się u mnie sprawdza. Inną bardzo ważną kategorią będzie na przykład rozrywka albo zakupy. I może się wydawać, że jeżeli przeznaczymy 100 zł miesięcznie na zakupy, to może być mało, jeżeli jedna bluzka kosztuje 50 zł, to kupimy sobie co najwyżej dwie rzeczy. Ale jeżeli przeznaczycie sobie 100 zł miesięcznie i będziecie te 100 zł odkładać na jedną kupkę, to na przykład mamy 4 sezony. Co 3 miesiące możecie robić zakupy na 4 sezony, wtedy to już jest 300 zł, 300 zł robi różnicę. I w ten sposób wasz budżet wcale nie cierpi, kiedy przychodzi jakaś inna pora roku albo kiedy są święta, nagle się orientujecie, że nie macie w ogóle żadnych oszczędności na prezenty, a w ten sposób przez to, że planowaliście wcześniej, to macie już odłożoną daną kwotę. Jedzenie na mieście jest przyjemnością i nie powinno być to mylone z codziennością. Ja uważam, że gotowanie w domu jest przyjemne, smaczne, wiemy, co jemy, oszczędzamy pieniądze, najczęściej też trzymamy wagę, co też jest ważne dla dziewczyn, jest po prostu zdrowsze. Mi gotowanie daje uczucie spełnienia, wiem, że jestem zorganizowana, wiem, że rozporządzam dobrze moim budżetem, że jestem przygotowana, że nie boję się, kiedy wpadną goście, bo zawsze coś mogę przyrządzić sama w domu, więc daje mi to takie uczucie spokoju. I też powiem szczerze, że znajduję coraz więcej radości w gotowaniu, więc same plusy. Nie uleganie wyprzedażom. Ja kiedyś chodziłam na wyprzedaże non-stop, zawsze kupowałam jakąś bluzkę, a to tylko 15 zł, a to tylko to i to, a co tam, nie szkodzi. Nieprawda. Teraz, kiedy kupuję rzeczy, wczoraj na przykład oglądałam idealną kurtkę bombkę. Powiem szczerze, że mi te Bomber jackets w ogóle się nie podobały i wczoraj znalazłam przepiękną kurtkę i wyszłam ze sklepu bez kurtki. Nie tylko dlatego, że była trochę droższa, $60, ale dlatego, że nie mogłam nic wyobrazić sobie, przypomnieć, co by pasowało i z czym bym mogła tą kurtkę nosić. I teraz pójdę zaraz do garderoby i sprawdzę, czy mam chociaż 3-4 stroje, z którymi mogłabym nosić tą kurtkę i czy to jest produkt uniwersalny. Także widzicie, zaczynam się zastanawiać, czy ten dany produkt by mi służył na lata, czy jest dobrej jakości, czy mam go z czym połączyć. Chodzenie na wyprzedaże może się okazać bardzo szkodliwe, ponieważ okazuje się, że nagle potrzebujemy te miliony rzeczy, które są gdzieś tam na półkach, których tak naprawdę jeszcze wczoraj nie potrzebowaliśmy i wydajemy pieniądze, które miały zostać w naszych portfelach i w ogóle nie miały być poświęcone na zakupy. Nie wiem jak Wy, ja zawsze sprzątam moją torebkę, a potem zawsze mam bałagan i kiedy znowu sprzątam torebkę, to zawsze znajduję jakieś drobne. Kiedyś nawet znalazłam 50 zł w starej bluzie, której już nie nosiłam już jakiś x czasu. Tak samo w moim aucie non-stop znajduję drobne. I wszystkie drobne, które znajduję, wrzucam teraz do słoika i potem raz na jakiś czas cały ten słoik opróżniam, wymieniam na większy bilon i jestem po prostu zadowolona, bo wpada mi do portfela kasa, która gdzieś już tam przepadła, była zagubiona. Jeżeli zgubimy złotówkę czy 50 groszy, to może to się wydawać niewiele, ale jeżeli gubimy tą złotówkę 20 razy w miesiącu, to potem się okazuje, że mamy 20 zł. 20 zł to już jest dla mnie wyżywienie na jeden dzień, co najmniej, więc to już są konkretne pieniądze. Tak naprawdę głównym winowajcą jest brak portfela, ponieważ moja torebka jest zbyt mała, a mój portfel jest zbyt duży i to mi daje do myślenia, czy powinnam sobie teraz kupić nową torebkę, czy powinnam sobie kupić nowy portfel, bo w końcu mogłoby mi to trochę w przyszłości ułatwić oszczędzanie pieniędzy, także mądre wydawanie pieniędzy, tak, potrzebuję chyba nowej torebki. Już ostatnia porada. Zastanów się, czy nie wydajesz przypadkiem więcej niż masz. Jeżeli cały czas pożyczasz pieniądze, nawet pożyczasz pieniądze, żeby oddać pożyczone pieniądze, albo otwierasz nowe karty kredytowe, żeby spłacić poprzednie karty kredytowe, no to wtedy pojawia się problem i trzeba go gdzieś zatrzymać. Każdy z nas ma jakieś ograniczenia. Gdybym nie oszczędzała, mogłabym sobie na przykład kupować torebki, mogłabym sobie kupować buty, ciuchy. Gdybyście weszli do mojej garderoby, ja mam dużo mniej ciuchów niż mój chłopak. Naprawdę chodzę bardzo rzadko na zakupy i kupuję tylko te ciuchy, które naprawdę przypadną mi do gustu. Zresztą dlatego non-stop jestem w filmikach w tych samych rzeczach i dlatego one się cały czas powtarzają, czy tutaj, czy na Instagramie. I powiem Wam szczerze, że mam takie chwile, kiedy sobie myślę, ojej, jak ja bym chętnie poszła na zakupy.
Ale kiedy idę na zakupy, okazuje się, że bardzo często podobają mi się ciuchy, na które mnie nie stać, bo są to na przykład najnowsze buty Michaela Korsa albo torebka od Louis Vuitton i jestem sobie w stanie powiedzieć, sorry, ale nie stać mnie na takie rzeczy. Są teraz rzeczy ważniejsze. Jedzenie, płaty, karma dla psa. To jest normalne życie. I też pamiętam o tym, że jestem młoda, mam 24 lata. Tak naprawdę jestem dopiero na początku swojego dorosłego życia. Mam nadzieję, że wszystko jeszcze przede mną, więc tyle. Trzeba czekać. Jak to się mówi, cierpliwość jest cnotą. Dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że pomogłam. Napiszcie mi koniecznie, jakie są Wasze metody oszczędzania na dole, ponieważ jest tyle sposobów, ile ludzi. Wy koniecznie subskrybujcie mój kanał, a ja przyjdę do Was z pytaniami i odpowiedziami w poniedziałek. Jeszcze raz, jeżeli chcecie, żeby Wasze pytanie pojawiło się w następnym filmiku, to zostawcie komentarz pod zdjęciem na Instagramie. Jestem pewna, że znajdziecie je bez żadnego problemu. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!